Zrealizowałem swój plan, który, zakła- który zakładałem sobie przed, przed sezonem. Myślałem, że w trochę innych okolicznościach, ale niestety pierwszy weekend i problemy z samochodem spowodowały to, że e, musiałem gonić, e, tak naprawdę wszystko wygrywać, prawie, tak? No i tak się e, skończyło, że wygrałem z sześciu kolejnych wyścigów, wygrałem pięć, raz przegrałem tylko z Filipem, który przyszedł do nas z innego, e, z, z innego wyścigu. Także jestem zadowolony, udało mi się dogonić Kacpra i przegoniłem go na ostatnim weekendzie. No jest to fantastyczne uczucie, gdyż bardzo niedawno pierwszy raz w ogóle byłem na torze, także jest to mój trzeci sezon i w trzecim sezonie udało mi się zdobyć Mistrzostwo Polski, także fantastyczne uczucie i, i, i mam chrapkę na więcej.